Jak macie Xboxa albo komputer i chcecie grać najlepszym możliwym padem, najbardziej wygodnym, jaki istnieje, no to kupujecie kontroler Xbox Elite, który kosztuje 800 zł. Za to jak macie PlayStation i również chcecie czegoś wygodnego, czegoś więcej niż zwykły kontroler, no to bierzecie DualSense Edge za 1200 zł. Proste, prawda? A co jak macie Nintendo Switch? Możesz sobie co najwyżej pozmieniać obudowy w tych Joy-Conach i udawać, że to nie jest zabawka, co nie? No nie do końca. Te pady to jest najlepsze, co możesz kupić do swojego Nintendo Switch. Są mega wygodne, mają dodatkowe przyciski z tyłu, można na nich konfigurować makra, no i oczywiście świecą, a wiadomo, że jeśli coś ma podświetlenie RGB lub świeci, to jest to po prostu lepsze, prawda? Dlatego się chyba muszę napromieniować, to może będę lepszym youtuberem. Ale jak to ma tyle świetnych funkcji, musi to kosztować giga dużo, prawda? No też nie do końca, bo te pady można kupić za cenę mniejszą niż cena normalnych Joy-Conów. Ale gdzie jest haczyk? No przecież jak to jest takie super, to muszą być jakieś minusy, prawda? No oczywiście, że wszystko ma swoje minusy, ale to wam zaraz pokażę i stwierdzicie, czy to jest aż taki minus dla was, czy jednak nie. Ale to zacznijmy od początku. Witam was wszystkich, ja jestem Goldi. Jak wam się film spodoba, to zostawcie łapkę w górę. No i subskrybujcie kanał, będzie super. Super będzie, jak zasubskrybujecie. Pady, o których mówię, nazywają się NYXI Hyperion i oczywiście nie jest to żadna reklama, bo nikt o zdrowych zmysłach by mi nie zapłacił za niczego reklamowanie na tym kanale, ale po prostu chcę wam to pokazać, no bo te pady są giga fajne. Ale dobra, jaki jest haczyk? No, haczyk jest taki, że one są tanie, teoretycznie kosztują tyle, ile Joy-Cony, albo nawet <laughs> mniej, bo patrząc na te ceny to no, ale problem jest taki, że one są bardzo rzadko dostępne na tym sklepie i trzeba sobie poczekać, jak będziecie chcieli je kupić. W moim przypadku musiałem czekać tak mniej więcej pół miesiąca i przyszedł mi mail, że są dostępne, no i po prostu je zamówiłem. Przyszły po jakichś 10 dniach, no i dopiero wtedy mogłem się nimi pobawić. Oczywiście, jak już wiadomo, no to nie jest produkt Nintendo. Nintendo by nigdy w życiu nie wyprodukowało czegoś, co jest jakkolwiek zbliżone do normalnych graczy. Szło to z Chin, jest to jakaś firma w Chinach, dlatego bałem się, że to będzie jakieś badziewie, ale jestem zaskoczony, bo te pady są naprawdę świetne i zaraz wam wszystko pokażę. Tego się nie da otworzyć. Jak to otworzyć? To, że te pady przychodzą z Chin, to bardzo dobrze widać po tym, jak są zapakowane. Bo przychodzą zapakowane w takim czymś. Nie wygląda to jakoś super dobrze, ale też nie wygląda jakoś super źle. Ważne jest funkcjonalność, prawda? A nie żadne opakowanie. W środku jest jeszcze instrukcja i taki kabelek USB-C do ładowania tych padów. To nie są jedyne kontrolery, które możecie zamówić z tej ich strony, bo ostatnio wyszły jakieś kontrolery, które są w kształcie pada do GameCube'a, plus możecie jakby kupić jeszcze wcześniejszą wersję, trochę mniejszą tych padów. Są również tam jakieś kontrolery i inne rzeczy, więc jest w czym wybierać. A co w sumie dostajemy, kupując te pady? A czego nie dostajemy? Więc tak, te pady zachowują prawie wszystkie funkcjonalności Joy-Conów od Switcha, Ale mają trochę gorsze wibracje, bo to jest taka najzwyklejsza wibracja na świecie, nic nadzwyczajnego. A ostatnią rzeczą, której w nich nie ma, to ten cały czytnik Amiibo, w sensie, bo generalnie do Joy-Conów można przyłożyć jakieś takie figurki, które się kupuje w sklepie i przykłada się tu do Joy-Cona i one to czytają i coś się dzieje wtedy w grach. Legenda głosi, że ktoś kiedyś użył tej funkcji. Dobra, skoro już mamy za sobą minusy, to przejdźmy do plusów. Są super wykonane te pady i jak na coś, co przyszło z Chin, to w sumie nie spodziewałbym się, gdyby to nie było tak zapakowane, jak jest. Tak jak mówiłem, nie mają wszystkich funkcji Joy-Conów, ale mają swoje własne funkcje. Między innymi te łopatki, o których mówiłem, które możemy sobie zbindować pod każdy praktycznie ruch. No oczywiście nie zrobimy tego tak, że to będzie dodatkowy przycisk, tylko ustawiamy sobie coś na jeden przycisk. Potem przytrzymując ten mały przycisk tutaj z tyłu, ustawiamy sobie, jaki przycisk ma ta łopatka dublować. Jest jeszcze jedno ale, bo na przykład przycisku z prawego Joy-Cona nie przypiszemy do łopatki na lewym, ale to wystarczy sobie w grze po prostu ustawić. Drugi przycisk, który jest pod tym, to jest przycisk do ustawiania wibracji. Możemy sobie ustawić mniejsze, większe wibracje albo je całkowicie wyłączyć w zależności od tego, co kto preferuje. Ten przycisk tutaj obok domku jest do zmieniania kolorów, bo nie musi to być taka tęcza, mogą to być różne kolory, na przykład taki, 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 taki lub taki. No i zależy od preferencji, nie? Co tam wolicie. Niestety tych kolorów nie da się wyłączyć, nie ma takiej opcji, przynajmniej ja jej nie znalazłem, więc jeżeli was będzie to irytowało na przykład w nocy, że te kolory tak wam świecą i was wkurzają, no to no nie da się nic z tym zrobić. Oczywiście te pady są wielkie i Switch w nich wygląda ogromnie, ale jest giga wygodny. Ale to, że są wielkie, to nie jest bez znaczenia, bo nie zmieścimy niestety tych padów w standardowym case'ie na Switcha. Będzie trzeba kupić coś większego albo po prostu pakować te pady oddzielnie. Ja używam tych padów już około 2 tygodni i chyba nigdy nie wrócę do Joy-Conów, bo to jest naprawdę niebo a ziemia. Jak gram na Joy-Conach sobie, na handheldzie, po 30 minutach już mnie zaczynają boleć ręce, bo te przyciski są po prostu za małe. I według mnie no nie za bardzo da się tak grać, a jak korzystam z tych padów, to mogę siedzieć z pół dnia i mi to nie zmęczy rąk, bo są po prostu wygodne. I bardzo polecam wam wszystkim. Te pady mają jeszcze jedną funkcję, a mianowicie taką, że jakby miejsce na samym dole tych padów pozwala nam, przez to, że nie jest tak zaokrąglony jak reszta, pozwala nam postawić na nich Switcha. Ale to w sumie tylko ciekawostka, bo nie wiem, co jest gorsze, ta nóżka, którą ma Switch, czy stawianie go na tych padach. Więc to taka tylko ciekawostka. Lepiej tak nie róbcie, bo jeszcze sobie coś rozwalicie w konsoli. Porty USB, jak zauważyliście pewnie, to każdy pad ma tutaj taki port USB-C i nie bójcie się tego, pady się normalnie ładują wpięte do konsoli. Patrzcie, wpinam I wszystko się ładuje. A porty USB są po to, żeby można było na przykład zaktualizować pada. Oczywiście można ładować przez te porty pady, ale dużo lepiej jest je po prostu wpiąć do konsoli. Ale to nie jest wszystko. W zestawie mamy jeszcze takie coś. Coś podobnego do tego plastiku ze Switcha, do którego się wpina Joy-Cony. Pad złączony wygląda tak. Jest mega lekki, bo te pady ogólnie są giga lekkie i trochę się trzeba do tego przyzwyczaić. Jeżeli są wpięte w konsolę, to w sumie nie robi to żadnej różnicy, ale jeżeli nie macie ich w konsoli, no to jest to strasznie lekkie i trzeba się przyzwyczaić, zanim będzie się tak grać. Niemniej jednak to też jest super wygodne i polecam każdemu. Ale ponarzekać muszę niestety na sam ten plastik, bo to jest o wiele gorzej wykonane niż reszta całego produktu. W moim egzemplarzu w ogóle, nie wiem czy to widać, ale tutaj wygląda to jakby nie do końca to tak miało być. Plus w prawą szynę pad wchodzi strasznie ciężko, a w lewą się wsuwa tak o. Więc no takie coś pewnie za 2 złote zrobione i dorzucone do zestawu. Ale spełniać swoje zadanie spełnia. Także to chyba tyle na temat tych padów, gorąco je polecam, bo są naprawdę świetne, szczególnie z uwagi na cenę, która jest mała w stosunku do tego, co oferują. I uważam, że warto się w nie zaopatrzyć, jeżeli chcecie czegoś więcej na tym Switchu. Są oczywiście jeszcze jakieś inne kontrolery do tego Switcha, ale nie ma żadnych takich, które mają tak dużo funkcji jak te. Są na przykład te kontrolery od Hori, ale one działają tylko wpięte do konsoli, tylko przewodowo. Są jeszcze inne kontrolery od Hori, które działają tak samo, nawet je kupiłem, ale nie wytrzymałem z nimi 10 minut, bo są okropne. Naprawdę są za małe, jeszcze gorsze niż Joy-Cony. Może te gałki analogowe są spoko, ale nie da się ich trzymać, naprawdę. Dlatego nie pokażę wam ich, bo już ich ze sobą nie mam, ponieważ mnie strasznie irytowały. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć. Jezus Maria, nie warcz.